Panie Marszałku, Panie Starosto, Szanowni Goście. Cieszę się bardzo, że dzisiaj będziemy podpisywać porozumienie, ważne porozumienie dotyczące komunikacji nie tylko miasta Mielca, ale całego powiatu i również naszego województwa. Cieszę się bardzo, że w tym gronie możemy to porozumie, porozumienie podpisać. Nie ukrywam, że jest to bardzo ważna, ważne porozumienie nie tylko dla miasta Mielca, ale też dla całego regionu. Z racji tego, że doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że jak ważna jest komunikacja, jak ważne jest dobre skomunikowanie miasta, powiatu i województwa do, dla rozwoju przemysłu i nie tylko, do tego, żeby miasto, województwo i powiat mogło się rozwijać. Dzisiaj to będzie pierwszy krok, podpisanie bardzo ważnego porozumienia, ale dzięki tym krokom, które, które czynimy i doskonale widzicie Państwo, że te pierwsze kroki przez województwo również zostały już dokonane, czyli jesteśmy na placu budowy przeprawy nad Wisłoką. Kolejnym krokiem będzie porozumienie, kolejnym krokiem będzie skomunikowanie tych dwóch odcinków, czyli przeprawy mostowej, potem przeprawy przez, nad ulicą Sienkiewicza i myślę, że w perspektywie czasu dołączenie do obwodnicy naszego miasta. Bardzo proszę panów o, o zabranie głosu i też chciałbym, żebyście się Państwo podzielili, podzielili tą radosną, radosną informacją dotyczącą dzisiejszego porozumienia. Proszę, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana starostę Józefa Lonczaka.
Stanisława.
Stanisława, przepraszam.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Jest to historyczna chwila. Za chwilę będziemy podpisywać wspólne porozumienie trzech samorządów, które będzie początkowało etap realizacji związanych z budową ewentualnie wiaduktu, który bardzo usprawni komunikację tutaj naszej strefy Mielca i pozostałej części powiatu mieleckiego. Bardzo to jest ważna inwestycja i powoli jakby domykany jest system komunikacyjny naszego powiatu. Ja sobie zdaję sprawę, że powiat mielecki jako samorząd powiatowy, powiatowy bierze na siebie duży ciężar no, organizacyjny związany z prowadzeniem tej inwestycji. Jest to duża inwestycja. Oczywiście będziemy tutaj starać się współdziałać zarówno z panem marszałkiem, jak i z panem prezydentem, żeby szukać środków i też realizować sprawnie tą inwestycję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo, panie starosto, przepraszam bardzo. Myślałem o Józefie Lonczaku z Nowin, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy w tym miejscu. Poproszę teraz o zabranie głosu pana marszałka Władysława Ortyla.
Dziękuję bardzo, panie starosto, panie prezydencie, panie, wuj, panie wójcie, szanowni państwo radni zgromadzeni na dzisiejszym spotkaniu, szanowne panie i panowie. Myślę, że dzisiaj jest ważny, istotny dzień, ważny, istotny dokument podpisujemy, aby można było urealnić i udrożnić dalsze działania związane z poszukiwaniem i zrealizowaniem faktycznego montażu finansowego, który tutaj musi mieć miejsce na tej ważnej przeprawie przez, przez tory kolejowe, przez linię L dwadzieścia pięć. Wiemy, że ta linia jest modernizowana, remontowana. Jej uruchomienie, poprawienie jakości na relacji Dębica-Mielec spowoduje, że ruch na odcinku od Mielca do Padwi będzie większy, ale też wiemy o tym, że ten odcinek także czeka w przyszłości modernizacja. Zatem wiadukt staje się koniecznością. To dziś jeszcze raz chcemy potwierdzić. Tych kroków faktycznie, które nas przybliżają do zrealizowania tej inwestycji, wykonaliśmy już wiele. Myślę, że ten jest takim ostatnim krokiem biurokratyczno-realizacyjnym, bo później już tylko i wyłącznie po znalezieniu montażu finansowego trzeba będzie ogłaszać przetargi, uruchamiać wykonawców i, i po prostu realizować ten, ten, ten wiadukt. Wiemy o tym, że bez tego wiaduktu zarówno przeprawa drogowo-mostowa przez samą rzekę Wisłokę, jak i później odcinek do Piątkowca, no nie będzie do końca wypełniał funkcji. Ten węzeł mógłby stać się problematycznym, jeżeli chodzi o komunikację, ale wiadukt ten problem ma rozwiązać. Ja chcę powiedzieć, że no, trwało trochę to oczekiwanie nasze na, na podpisanie, możliwość podpisania tego porozumienia. Cieszę się, że Rada Powiatu na ostatniej sesji potwierdziła działania poprzedniego zarządu powiatu w tej, tej kwestii. No i że dziś możemy tutaj to porozumienie podpisać. Ja myślę, że poszukiwanie tego montażu finansowego zarówno pod względem źródeł finansowania, jak i pod względem ilości uczestników partnerstwa w tym projekcie nie jest dzisiaj zakończone. Przypomnę, że realizację, realizowanie inwestycji na linii kolejowej L dwadzieścia pięć na tym odcinku no spowoduje, że pewne funkcje przejazdów i wjazdów na na, na przekraczanie torowiska nie będzie dostępne ze względu na konieczność spełnienia pewnych standardów. Być może to jest też element poszukiwania partnerstwa z P L ką, jeżeli chodzi o rozwiązanie komunikacyjne, tak mówmy, bo ono tutaj powstanie i musi się mm, oczywiście zrealizować. Mówimy tutaj mm, e, też o ulicy Szybowcowej, mówimy o ulicy Orlej, to są ulice, na które nie można wjechać bezpośrednio przy e, zapewnieniu pełnych parametrów bezpieczeństwa przekraczania e, linii, linii kolejowej, tak jak jest to w standardach opisane. Zatem pracy jest jeszcze dużo, ale dziś na pewno warto, warto to porozumienie podpisać, warto, żebyśmy mogli potem skutecznie lobbować na rzecz pozyskania tych środków. Przypomnę, środki w budżecie miasta zapewnione w poprzedniej kadencji, decyzje też powiatu w tym względzie są, są zrealizowane. No i jest tu też ważny obszar dla, dla gospodarza tego miejsca, czyli dla wójta gminy Mielec. Pamiętajmy o tym, że też inwestycja bez instytucji samorządu gminy nie będzie się mogła odbyć. Część inwestycji na tym terenie się realizuje. No i też będziemy czekali z utęsknieniem, aby, tak powiedziałem, dokończyć tą drogę do Piątkowca. Dokumentacja w tej chwili jest przygotowywana. No i ja myślę, że przyjdzie taki czas i moment, kiedy znowuż będziemy musieli odnowić to partnerstwo z powiatem, partnerstwo z poszczególnymi gminami, które zadeklarowały kwotę wkładu własnego do tej inwestycji w tych momentach emocjonujących, kiedy roz, rozważaliśmy kwestię, czy w Woli, czy w Trzcianie budować tą przeprawę, dokończyć tą przeprawę zjazdu z naszego mostu aż do Połańca. Zatem ważna inwestycja, ważne zadanie, jeszcze dużo pracy. Ale proszę Państwa, chcę też powiedzieć, że <clears throat> realizowanie takich inwestycji dużych, o takim wymiernym charakterze finansowym, także o e, takim wymiernym charakterze w skutkach poprawy przepustowości dróg, jakości, e, jeżeli to są duże inwestycje, zawsze powodują pewną nadzieję, że być może jest to ostatnia inwestycja, która już całkiem problemy, problemy oczywiście komunikacji w Mielcu, w powiecie mieleckim rozwiąże. Tak było, kiedy budowaliśmy przeprawę drogową mostową na Połańcu. Tak było, kiedy mówiliśmy o obwodnicy wschodniej miasta Mielca, ale ta dynamika rozwoju komunikacji wynikającej z tego tytułu, że Mielec jest ważnym ośrodkiem przemysłowym, w dalszym ciągu trwa i ten wyścig trwa. Także myślę, że trzeba już myśleć o kolejnych ważnych inwestycjach, jakie powinny być w Mielcu i w powiecie mieleckim realizowane. Takiej perspektywy myślenia, takiego perspektywicznego myślenia trzeba wymagać od samorządowców, trzeba wymagać od tych, którzy za to bezpieczeństwo i za poprawną komunikację na terenie powiatu, na terenie województwa oczywiście odpowiadają. Bardzo serdecznie dziękuję za możliwość podpisania dzisiejszego, dzisiejszego porozumienia.